Tu cię mam. <laughs> No już świeże się nie da. <laughs> Pieprz, sól. I takich pięknych grzybków wszystkim polecam. A jutro w samochodzie ostatni dzień w Bezogródku tego sezonu, więc zapraszam serdecznie. Będę wam robił spod lady i z nad lady różne ciekawe rzeczy, moje schabowe, legendarne, więc zapraszam. To jest ostatnia szansa, żeby się spotkać. <laughs> Pozdrawiam.